Zaburzona gospodarka cukrowa, hipoglikemia reaktywna. Jak powinno się działać w tym kierunku?
Okej. Hipoglikemia reaktywna to jest taki stan, kiedy dochodzi do bardzo gwałtownego spadku cukru. Zazwyczaj dzieje się to około dwie, trzy, pięć godzin po posiłku, czyli jesz normalnie, po czym za kilka godzin masz taki spadek, że zaczynasz się trząść, zaczynasz być senna, zaczyna ci się kręcić w głowie, totalnie nie da się na niczym skupić. Naprawdę, naprawdę czujesz się fatalnie. Dotychczas taki stan kojarzono, szukano go głównie u cukrzyków, natomiast bardzo często obserwuje się go teraz u osób szczupłych, aktywnych, czyli potencjalnie zdrowych. I dlaczego tak się dzieje? Najczęstsza przyczyna to źle zbilansowane posiłki, czyli jest, w takim posiłku jest dużo węglowodanów, dużo cukru, mało białka, mało tłuszczu i mało błonnika. Po takim posiłku poziom cukru rośnie błyskawicznie, trzustka zaczyna produkować ogromne ilości insuliny, żeby ten cukier zbalansować i następuje gwałtowny spadek cukru i właśnie zaczynają się te problemy, czyli drżenia rąk, senność, fatalne samopoczucie. Jezus, ludzie są tak rozdrażnieni przy spadku cukru, że mhm, lepiej nie, lepiej nie podchodźcie. I teraz dlaczego tak się dzieje? U niektórych jest to rozregulowanie hormonów odpowiedzialnych za sytość i za głód. Zwłaszcza chodzi tutaj o leptynę. Gdy dochodzi do leptynooporności, mózg nie rejestruje, kiedy jest syty. W ogóle nie kuma, że jesteśmy najedzeni. Czujemy głód, sięgamy szybko po coś słodkiego, czyli po czysty cukier. Ten cukier się momentalnie wchłania i podnosi się jego poziom we krwi, potem momentalnie też szybko spada i koło się zamyka. Hipoglikemia może mieć też powiązanie z mikrobiomem. Właściwie zazwyczaj ma powiązanie z mikrobiomem, ale jedna z tych ścieżek jest to ścieżka taka, że bakterie biorą czynny udział w produkcji G L P jeden hormonu, który stabilizuje poziom glukozy i daje uczucie sytości. Gdy mamy dysbiozę, czyli zaburzenia w składzie albo ilości bakterii, ta oś nie działa poprawnie i też niepoprawnie odczuwamy sytość tudzież głód. Dlatego w leczeniu hipoglikemii nie chodzi tylko o to, jak często jesz, przede wszystkim chodzi o to, co jesz. Najlepiej, żeby to był niski indeks glikemiczny, żeby te cukry uwalniały się z pożywienia powoli. Ważne jest, jeżeli te spadki cukru są naprawdę duże i reagujesz fatalnie, to oczywiście, że ważne jest, żeby zabezpieczyć się, kupić w aptece ampułki z glukozą, żeby zawsze mieć przy sobie na szota, ale my mówimy o leczeniu, o tym, jak do tego podejść i jak to ustabilizować, czyli super ważne jest, żeby zachować regularność, jeżeli chodzi o posiłki, to jest naprawdę ekstremalnie ważne. Chodzi o to, żeby był niski indeks glikemiczny, żeby te posiłki były zbalansowane między tłuszczem, białkiem a węglowodanami i tutaj dużą rolę odgrywa konsultacja z mądrym dietetykiem, a ja z mojej strony Zawsze mówię pacjentom, którzy trafiają do mnie z hipoglikemią, dbamy o mikrobiom, dlatego że od mikrobiomu zależy i wchłanianie, i stan zapalny. Czyli jeżeli będzie przewlekły stan zapalny w organizmie przy nieszczelności jelitowej, to wcześniej czy później wasze komórki zaczną gorzej reagować na insulinę czy na leptynę. Dlatego zawsze sprawdzam po kolei, tak jak w metodzie sześciu kroków. Sprawdzam, czy tam nie ma przerostu grzyba, który też będzie mocno mieszał. Sprawdzam, czy nie ma pasożytów, robimy diagnostykę. Potem musicie mieć ustaloną, konkretną i bardzo mądrą w tym wypadku dietę. Dobieram potem probiotyki, dobieram zioła i suplementy w taki sposób, żeby jak najbardziej właśnie zwalczać potencjalny stan zapalny. I ostatni krok tutaj, przy hipoglikemii reaktywnej, on jest szalenie ważny. Codzienność. Codzienność, czyli odpowiednia ilość snu. I pamiętajcie, że nie wystarczy spać osiem godzin. Jest różnica, czy kładziecie się o dwudziestej drugiej i wstajecie o szóstej, czy kładziecie się o trzeciej nad ranem i wstajecie o jedenastej. Sen przed północą jest bardziej wartościowy i tego się trzymajcie. Czyli regularny sen, wysypianie się, walka ze stresem, czyli rozpoznać to, kiedy się stresuje, uświadomić sobie, gdzie ten stres w waszym życiu występuje, co możecie z tym zrobić, no i aktywność fizyczna. Tutaj ja wiem, że to trochę brzmi trywialnie, natomiast to jest game changer. Umiarkowana aktywność fizyczna stabilizuje nam cały organizm.